Zarząd Związku Gmin Kwisa na czele z jego przewodniczącym burmistrzem Olszyny Leszkiem Leśko otrzymał jednogłośne absolutorium z wykonania budżetu za rok 2020. Tym razem miejscem obrad było Centrum Kultury Muza w Nowogrodźcu, gdzie przedstawiciele 15 gmin członkowskich związku spotkali się na walnym zgromadzeniu, by podsumować pracę swojego organu wykonawczego.
Odbyło się dzisiaj walne zgromadzenie Związku Gmin Kwisa, na którym były podejmowane uchwały, między innymi uchwała w sprawie udzielenia absolutorium dla Zarządu Związku Gmin Kwisa. Jestem bardzo zadowolony, że jednogłośnie wspólnie z moim przyjacielem, burmistrzem miasta i gminy Mirsk, Andrzejem Jasińskim, otrzymaliśmy to absolutorium. Oczywiście będziemy w dalszym ciągu kierować i prowadzić te zadania, które stoją przed związkiem jako zarząd. Pracujemy we dwóch w tym zarządzie, gdyż nasz przyjaciel Zbigniew Hercuń, trzeci członek zarządu, odszedł od nas, zmarł. Uczciliśmy jego odejście dzisiaj minutą ciszy. Chcę podziękować wszystkim, którzy nam zaufali i chcę powiedzieć, że będziemy tym związkiem kierować do momentu, kiedy będą nas wójtowie, burmistrzowie i prezydenci wchodzący w skład tego związku akceptowali. Serdecznie dziękuję.
Obecnie jednym z dwóch członków zarządu związku jest burmistrz Mirska Andrzej Jasiński.
Jest to bardzo ważny dzień w samorządowców i w gminach, i u nas w związku, kiedy podsumowuje się tą działalność za ubiegły rok i ocenia się zarząd i jego działalność. No, zeszły rok był bardzo trudny, to wszyscy wiemy. Pandemia przeszkadzała u nas jeszcze dodatkowo trudniej, bo śmierć jednego członka zarządu dopowodowało, że na skromniejszym składzie zarządu spoczywał obowiązek podołania temu wszystkiemu, na co się zgodziliśmy. Udało się i ten jednogłośny wynik powoduje, że nasi koledzy ocenili nas dobrze. Także tylko teraz pracować na kolejny rok.
Przewodniczący Zgromadzenia Związku Gmin Kwisa Olgierd Poniźnik w rozmowie z nami podkreślał, że spodziewał się jednogłośnego absolutorium dla zarządu.
To należało się spodziewać, ponieważ Zarząd już był osłabiony w ostatnim okresie czasu, bo pracowało tylko dwie osoby. Mam nadzieję, że w przyszłości niedalekiej będzie, że tak powiem, uzupełniony do trzech osób. Ja też chciałbym im serdecznie podziękować, bo to jest przecież społeczna praca, a czasu do czasu muszą się spotkać, bo on realizuje uchwały, zarząd realizuje uchwały zgromadzenia. No i to jest taka dodatkowa praca, bo pełnią przecież funkcję, o jeden i drugi kolega pełnią funkcję burmistrzów i to jest też ich czas, ich zaangażowanie, ich poświęcenie i za to też chciałbym w imieniu całego zgromadzenia podziękować. No, należało się spodziewać, że to absolutorium i przyjęcie sprawozdania finansowego będzie jednogłośne, także tu nie ma nic zaskakującego. Także jeszcze raz gratuluję.
W obradach z ramienia lubańskiego samorządu wziął udział przewodniczący Rady Miasta Lubań Kamil Glazer.
No, ubiegły rok był ciężki i trudny dla nas wszystkich. Dotknął również nasz Związek Gmin Kwisa. Straciliśmy przecież wspaniałego samorządowca, naszego kolegę, członka zarządu, pana wójta Zbigniewa Hercunia. Jednak mimo tych przeciwności widać, że zarząd bardzo ciężko pracował w zeszłym roku. Widać tego efekty. Przede wszystkim w schronisku na Przylasku, gdzie odbyła się gruntowna modernizacja, dobudowa nowych boksów. Tak więc jak najbardziej zarząd zasłużył na uzyskanie tego jednogłośnego absolutorium ze względu na swoją ciężką pracę w tych trudnych czasach.
Gospodarzem zgromadzenia tym razem był burmistrz Nowogrodźca Robert Relich.
Każde wydarzenie, gdy gościmy tak liczną grupę samorządowców w ramach Związku Gmin Kwisa, to jest ważne dla naszej społeczności lokalnej. W związku z tym czujemy się zaszczyceni, jesteśmy gospodarzami tego spotkania i chcemy się pokazać, przedstawić, zaprezentować z jak najlepszej strony. A mamy szereg walorów ku temu, dlatego że nasi mieszkańcy są aktywni na różnych polach działalności. Dzisiaj jesteśmy w Centrum Kultury i Sztuki Muza, w pięknym obiekcie adoptowanym po wielu latach różnych pomysłów na zagospodarowanie tego obiektu, ale sądzę, że jest to perełka Dolnego Śląska w Nowogrodźcu, która świadczy o naszej tożsamości, o naszej jakości kultury i o nas samych, także chcemy się tym pochwalić, nie ukrywamy tego.
Podczas spotkania Robert Relich przybliżył zgromadzonym ostatnie osiągnięcia gminy, natomiast sztandarowy zespół ludowy miasta i gminy Nowogrodziec Gościszowianki zagrał krótki koncert. Na pełny wywiad z burmistrzem Relichem zapraszamy niebawem.
Chłopcy szykowne wszystkie do bitki. Bili się oni w sobotę wieczór do rana. Nad jednym jedna dziewczyna, jedna spłakana. Nad jednym jedna dziewczyna, jedna spłakana. O Jasiu serce, o Jasiu serce, nie bij się. Masz tu wineczko, masz tu piweczko, napij się. Masz tu wineczko, masz tu piweczko, napij się.
Kolejne walne zgromadzenie Związku Gmin Kwisa odbędzie się w Bolesławcu.
Wszyscy chcemy już powrotu do normalności, abyśmy znów mogli cieszyć się pełnią życia bez ograniczeń. Czas, abyśmy się zaszczepili i patrzyli, jak zmienia się przyszłość, w której znów będzie jak dawniej. Chciałabym, aby zniknęły już ograniczenia, żebyśmy znów mogli wspólnie poznawać nowe i ciekawe miejsca. Możemy to zrobić, tylko musimy działać razem. Moja babcia zawsze się o mnie troszczyła i teraz moja kolej, żeby zrobić wszystko, aby czuła się bezpiecznie. Pandemia wiele nam odebrała i każdy z nas odczuwa pustkę na swój sposób. Brak imprez czy wydarzeń sportowych jest tego przykładem. Ale możemy sprawić, że to się zmieni. Szczepienie to proces, w który włączyć się musi każdy z nas. Zaszczepię się, abyśmy znów mogli być razem. A ty? Jaki masz powód, żeby się zaszczepić?
Dla nas, medyków, pracowników służby zdrowia, najważniejsze jest zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim.
Musimy być razem. Bądź odpowiedzialny. Zaszczep się, abyśmy już nigdy więcej nie musieli wracać do ograniczeń.